Uważam, że ostatni czas właśnie zgrupowania na kadrze narodowej był bardzo dobrze przepracowany. Wszystkie treningi były bardzo mocne, tak naprawdę tak jak właśnie powinno być. Wszyscy właśnie było widać, że dają z siebie sto procent, nawet sto dziesięć procent. Można powiedzieć właśnie, że to jest dobre zmęczenie, bo jednak po dwóch tygodniach zgrupowania czuć, że organizm ma troszeczkę dojść, że tak powiem, ale tak naprawdę przez odpowiednie treningi, regenerację cały czas wracamy do siebie. U mnie strasznie napędza. Jak ja już wiem, że za niedługo zbliża się mistrzostwa świata, to od razu jeszcze bardziej napędza. Więcej emocji, więcej chęci do działania jest. Juniorki oraz osoby, które już przechodzą do młodzieżowca, na przykład tak jak ja, już od roku z trenerem Jakubem pracujemy właśnie nad motoryką, treningami siłowymi. I te, na przykład ja, tak jak wiele osób, widzimy duże efekty w poprawie nie dosyć, że siły fizycznej, jak i potem już taką samą psychiką, że jesteśmy mocniejsze od przeciwniczki, a dzięki temu nawet nasza szybkość, dynamika jest lepsza. Trenerzy robią przede wszystkim właśnie, żeby w głowie był spokój. Jeśli zawodnik ma poukładane w głowie, wie do czego zmierza, co chce osiągnąć, jest mu łatwiej to właśnie zdobyć. Jeśli nie przejmuje się rzeczami, jakie dzieją się w domu, w okolicy, no to ma mniej rzeczy, na których musi się martwić. I dzięki temu trenerzy nam pomagają. Mieliśmy na zgrupowaniu jeden sparring i bardzo jestem zadowolona z niego. E, zasparowałam z zawodniczą, z którą boksowałam na Mistrzostwach Polski w finale. Uważam, że bardzo dobrze, popróbowałam nowych rzeczy, mogłam się nauczyć czegoś nowego i wiem, do czego mam małymi kroczkami dążyć do przodu. Za niedługo, właściwie za niecałe dwa tygodnie mamy kolejne zgrupowanie. Jeśli wszystko się uda, będziemy mieli dwa starty w Wałczu oraz w Niemczech, gdzie będziemy mogli zasparować też z innymi zawodniczkami, z takimi, z których jeszcze nie znamy, nie znamy ich stylu, dzięki czemu rozwiniemy się bardziej. To też bardzo tak jakby pomaga na przyszłość, bo jeśli już znamy, że wiemy, z kim boksujemy, jest to nasza koleżanka kadrowa, no to tak naprawdę wiemy, czego możemy się spodziewać, a w momencie, kiedy wychodzimy do kogoś nowego, nie wiemy, czy ta osoba nas zaskoczy czymś, czy zrobi coś wow. Cały czas trenujemy coś innego, raz próbujemy właśnie na dystans, raz półdystans, nowych rzeczy próbujemy, dzięki czemu każdy trening jest taką większą ochotą do pracy. Nie ma, że komuś się nie chce, bo znowu się dzieje to samo, tylko każdy ciągnie, bo coś nowego będzie, próbujemy coś nowego, nauczymy się czegoś. Ja normalnie już dni odliczam pomalutku, tylko motywuję się coraz bardziej z dnia na dzień, że to już za chwilę trzeba już formę szykować. Tylko coraz lepiej będzie.